Hydraulika, hamulce. Tym się stopkę opuszcza. Tymi dwoma. Tamte dwa ramiona, jedno z prawej, drugie z lewej. A tym jednym się obraca całą deszczownię, całe to koło. Wody nalane, 1000 litry obok maszyny. Zaraz przyjedzie i ją podczepi. Tutaj takich rur aż od samej pompy jest prawie 3 km. Ale to nie dużo, bo daje się i tak więcej. Dobra. O. Można pływać. Deszczownia leje i deszcz pada. Tu jest komputer cały, tym się wszystko ustawia. Tu jest solar. Może go wezmę. Zamknę, żeby nie rozwaliło. Też. Teraz jest na hamulcu. Jak się tutaj w dół weźmie, teraz nie można, bo się kokon zrobi. To jest na luzie, a tutaj jest na biegu.
Patrzę za okno, widzę znowu twój samotny wzrok. Kupili cię do domu, kiedy miałem ledwo rok. 20 lat, czysta klasa, choć bez żadnej metki. Jak dzisiaj mogą mówić, maluch idzie na żyletki.
Chodź z nami, Marian, wybierzemy lepszy model. Kaszlak kiedyś był pomocny, teraz został zwykłym złomem. Giełda zaraz jest otwarta, która to godzina? Dawaj, Marian, z nami szybciej, czeka już cała rodzina. Maluchu mój, na zawsze już tu stój. Byłeś jak brat, przemierzyliśmy świat. Ruszamy dziś po nowy model, tak. Szukają go mój szwagier, siostra, brat. Popatrz, bracie, te modele stoją tutaj co niedzielę. Co tu tak z daleka lśni, tak to Passat TDI. Obczaj, bracie, sztukę, nówkę, weź sobie tę terenówkę. Nie chcesz okej, w takim razie, co powiesz na golfa w gazie?
Dość, wpadam w złość, dziwnie patrzy na mnie gość. Dość już tego, kolego, wracam do maluszka swego. Auta fajne, skończcie już, mają wszystko oprócz dusz. I gadajcie zdrów do rana, nie chcę golfa, lecz Malczana.
Maluchu mój, na zawsze przy mnie stój. Bądź mi jak brat, przemierzmy razem świat. Ruszamy dziś ekipą w siną dal. A z tyłu są mój szwagier, siostra, brat. Maluchu mój, na zawsze przy mnie stój. Bądź mi jak brat, przemierzmy razem świat. Ruszamy dziś ekipą w siną dal. A z tyłu są mój szwagier, siostra, brat. Maluchu mój, na zawsze przy mnie stój. Bądź mi jak brat, przemierzmy razem świat. Ruszamy dziś ekipą w siną dal. A z tyłu są mój szwagier, siostra, brat.